Bateryjkę, kartę SIM i tutaj na boku kartę pamięci, oczywiście jeśli jest. Teraz zajmiemy się odkręcaniem naszych śrubek, ale wcześniej tutaj podwadzamy tą całą zaślepkę. Ta zaślepka tu ma dwa takie mini otwory. Tu może widzicie jedna i druga strona, specjalne pod właśnie pod demontaż. Podwadzamy tutaj po całej długości i z drugiej strony i wyciągamy naszą zaślepkę tutaj górną. Teraz odkręcamy dwie śrubki. Tu jest jedna, druga, tu trzecia, czwarta i tu jeszcze mini piąta. Odkręcamy je wszystkie i odkładamy na bok. I zostały nam jeszcze dwie śrubki. Taka jeszcze jedna mała uwaga, jeśli macie śrubokręt dość tutaj krótki, to będzie problem właśnie odkręcenie takich śrubek, takich śrubek. Więc najlepiej jakbyście mieli taki właśnie dłuższy, zawsze uniwersalny. Tu mi coś ciężko wychodzi śrubka. O, i wyszło. E, I teraz tutaj wyciągamy tą tutaj pokrywkę aparatu, ale jeszcze zostały nam dwie śrubki. E, tu jest jedna i druga śrubka. Troszkę się pośpieszyłem. No i teraz wyciągamy naszą pokrywę. W bardzo prosty sposób. I już widzimy naszą płytę główną. Teraz podwadzamy naszym otwierakiem od samego dołu. Wjeżdżamy w obudowę i wjeżdżamy na, sam, na samą górę. I teraz robimy to samo z drugiej strony. I mamy przednią obudowę fajnie tutaj zdemontowaną. Przechodzimy teraz dalej. E, tutaj podwadzamy naszą płytkę klawiatury numeryczno-funkcyjnej. Tu mamy jedną blokadę, po drugiej stronie mamy drugą blokadę.
O, tutaj w tym miejscu. Jak pierwsza blokada puściła, to później już druga puszcza. I tu więc widzimy, tu jest zaczep od taśmy tutaj chyba wyświetlacza, zobaczymy sobie później. I tu widzimy naszą płytkę, płytkę klawiatury. I jeszcze dodatkowo mamy tutaj slot karty SIM i karty pamięci. Właśnie w tym Sonersonie naprawdę bardzo prosty sposób wymienić kartę SIM i kartę pamięci, bo jest wszystko na jednej płytce. Teraz sobie wyciągniemy wszystko z naszego korpusiku, podwadzając z jednej i z drugiej strony. Tak to wszystko wygląda. I jeszcze oczywiście mamy tutaj w korpusie zasięg wraz z głośnikiem. I tak wygląda nasz korpus. W korpusie nie mieści się nic na stałe. I tu po drugiej stronie widzimy naszą płytę główną. Tu jest antenka. Wyciągamy antenkę. Odkładamy. Następnie tutaj mamy tasiemkę. Tutaj podwadzamy. I tu na naszej płycie głównej widzimy zatrzaski. Tu jest jeden, jedna blokada i tu jest druga blokada. My sobie spróbujemy tutaj z tej strony pod blokadą podwadzić. O, i widzimy fajnie, dzięki temu, że podwadziliśmy z tej strony, to druga blokada nam puszcza i nasza płyta już jest luźna. Tutaj. O, i widzimy. I tu pod płytą znajduje się tasiemka pierwsza. Tutaj odłączamy ją. E, tutaj prawdopodobnie tasiemka od tutaj flesza. E, tak, tu, tu druga jest od aparaciku. I tu następne dwie. Jedna jest od wyświetlacza. Ta jest od wyświetlacza. E, I ta ostatnia jest od karty SIM, karty pamięci, od całej tej płytki drugiej.
Ona też się tutaj łączy, cała ta taśma tutaj wraz z aparacikiem. Tą taśmę oczywiście, jak widzimy, można wymienić. Także jeśli Wam się coś psuje, na przykład w aparacie, w karcie SIM, w karcie pamięci, to ta, ta, ta taśma może być za to po prostu odpowiedzialna. I tu ją odklejamy, a później sklejamy taśmą dwustronną. Tutaj podwadzamy, tutaj w tym miejscu. I tak nasza płyta główna w tym telefonie wygląda. Nie jest to duża płyta. Tu już raczej nie będę Wam pokazywał, jak tutaj wymontować nasz aparat, bo to jest naprawdę bardzo proste. Teraz w tym momencie podwadzamy tylko tu nasz aparat w tym miejscu i on nam tutaj całkowicie wychodzi. Podobnie jak te aparaciki tu na kleju dwustronnym. Tutaj tu podwadzamy, później z drugiej strony i te wszystkie nasze podzespoły tutaj w tych miejscach nam fajnie wyskakują. I podobnie jak tutaj wyświetlacz główny ma tutaj takie otwory boczne. Pamiętajcie, by ich używać, jeśli chcecie tutaj robić demontaż tego wyświetlacza. O, widzimy, podwadzamy po bokach. O. I wtedy mamy fajnie wyciągnięty nasz wyświetlacz. Nie róbcie tego w innych miejscach, na przykład, nie wiem, od samego, od samej góry, w takich miejscach, w których nie ma specjalnie tutaj od takich mini dziurek, żeby podwadzić, dlatego że jest wysokie prawdopodobieństwo, że możecie po prostu uszkodzić ten wyświetlacz. Dlatego nie polecam tego robić. Pamiętajcie, że zawsze, zawsze jest coś e, udogodnione, wymyślone e, do prawidłowego właśnie demontażu takich wyświetlaczy e, lub innych podzespołów. Naprawdę zawsze coś jest, trzeba po prostu poszukać, odnaleźć jakiś zaczep czy coś w tym rodzaju. E, Teraz zajmiemy się ponownym demontażem tego telefonu w odwrotnej kolejności. Zakładamy naszą płytę główną. Oczywiście w klasycznych. Praktycznie codziennie wrzucam film nowy, demontaż bądź jakaś tam recenzja. Także zapraszam. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczycie sobie pod tym filmem, więc czytajcie, komentujcie, subujcie. Cześć.